Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Jezus nie zapyta o świadectwo chrztu, o wyznanie, o znajomość paciorka, o e, pierwszy, pierwszą komunię, bierzmowanie, e, kartkę od spowiedzi, napis na drzwiach. E, nie zapyta o nic, gdy zobaczy utrudzonych i obciążonych. Powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy. Jeśli się czujesz dziś nie, niewidzialnym dla Boga, jeśli się czujesz niewierzącym, odłączonym, pełnym wątpliwości, zrozpaczonym, wściekłym, zanurzonym w grzechu, to Jezus do ciebie mówi: wszyscy do mnie przyjdźcie. Nie lękaj się. On czeka z otwartymi ramionami. Do zobaczenia jutro.